Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak mnie słychać?
Dobrze.
Idealnie.
No, niesamowicie się cieszę, że udało mi się dodzwonić. Ostatnio dużo, dużo rzeczy w internecie mnie denerwuje.
O.
I doszedłem do takiego momentu, że bardzo chciałbym wylać żale i mam strasznie dużo pytań do Sylwestra. Nie wiem, od czego zacząć.
No dawaj, dawaj.
No zacznij od pytania numer 1 najlepiej.
Pytanie numer 2. Pytam jednak, po co to robisz? Po co prowadzisz w ten sposób swoją działalność? Bo ja odnoszę wrażenie, że sam siebie robisz w konia.
Znaczy powiem tak, zanim rozwiniesz, zaraz cię zapytam, czemu sam siebie robię w konia.
Myślę.
Ja ci powiem wprost. Ja lubię robić komentarii, zawsze miałem w sobie takiego odrobinę takiego skurwysynka i sprawia mi to jakąś przyjemność, kiedy gdzieś tam, wiesz, ktoś robi coś krzywego, ja to nagłaśniam i wiem, że on się wkurzy, że ja to nagłośniłem.
Dobra. To znaczy, ja nie rozumiem.
Jak robię sam siebie w konia, bo tak powiedziałeś i to by zabrzmiało, że to zaraz będzie ciekawe rozwinięcie.
Tak. Po prostu chodzi mi o to, że oglądając twoje materiały, kojarzę cię od dłuższego czasu i widząc, co teraz mówisz, to kompletnie mi się nie klei.
No.
No, masa jest rzeczy, bzdur po prostu, które opowiadasz, zaprzeczasz sam sobie.
Przykład.
Przykład. No nie wiem, pierwszy...
Wypijmy za to. <laughs>
Dobry, to ty jeszcze jeden.
Nie, no pierwszy z brzegu, no.
No jak mówisz masa bzdur, to z automatu wymieniasz 3.
Czepiasz się czepiasz się ekipy Weroniki,
No.
zarzucasz jej rzeczy.
No dobra, poczekaj. Spróbuj znaleźć jeden najgrubszy zarzut, bo chciałeś postawić gruby zarzut. No jeden dasz radę. Jak już nie masę, to jeden.
Kurczę.
Taka cisza nieprzyjemna dosyć.
Ja się bawię wyśmienicie.
Nie wróż mi dobrego, dobra. Nie.
Ja też.
Po prostu troszkę się zagubiłem. Krytykujesz.
O.
Nie, chodzi o to, że nie mogę zebrać myśli.
Spróbuj normalnie skonstruować jedno zdanie, zadać jedno pytanie.
No dobra, słuchaj, no nie jesteś gościem, który najbardziej przycisnął dzisiaj Sylwka ze wszystkich.
Spodziewałem się niestety takiej odpowiedzi.
Jak sobie przypomnisz, w czym chcesz go zaorać, to zadzwoń jeszcze raz. Może jeszcze będziemy tu siedzieć, chociaż niekoniecznie. Może następnym razem się uda. Dziękujemy bardzo.
Nie trenowałem! Aaaa!